Wagi, grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie miesiącem przede wszystkim głębokiej rozmowy, ale nie z innymi. Przede wszystkim z samym sobą. Będzie to dla Was miesiąc refleksji, resetu emocjonalnego, wyznaczania granic również. I grudzień będzie takim miesiącem, gdzie te relacje nie powinny być miłe, tylko dlatego, żeby stwarzać jakieś pozory, ale przede wszystkim powinny być prawdziwe. Nie chodzi tutaj o to, aby było nam wygodnie, ale aby było autentycznie i aby było zdrowo. Tak się zapowiada grudzień dla Was. Dużo się dzieje w domu trzecim i w domu czwartym przede wszystkim. Ja jestem astroluiza i zapraszam Was na odczyt. Oczywiście odczyt w systemie całych znaków. Ehm, przypominam, że zajmuję się astrologią w nurcie astrologii helenistycznej. E, no i, i oczywiście domy możemy wskazać w tak ogólnym odczycie tylko wedle ascendentów. Wagi, przede wszystkim dajcie mi znać, jak minął Wam ten rok. Jestem bardzo tego ciekawa. Sporo się działo u Was. Na osi Waga Baran mieliśmy sporo. Jestem z nadzieją patrzę na przyszły rok. O, może tak to ujmę. Myślę, że grudzień jest takim miesiącem trochę podsumowania, a trochę um, fundamentowania, stawiania fundamentu, wylewania tych fundamentów na następny rok. Myślę też, że w tym miesiącu łatwiej przyjdzie Wam zobaczenie, gdzie inwestujecie swoją energię i czy to jest coś, co służy Wam, czy coś, co służy bardziej komuś innemu. Dobry miesiąc na to, aby zobaczyć, komu tak naprawdę chcecie powiedzieć tak, a z kim się już być może pożegnać, albo z czym, z jakimi sprawami chcecie już się pożegnać. piątego grudnia rozpoczynamy pełnią w Bliźniętach. Jest to Wasz dom dziewiąty. To jest taki pierwszy akcent miesiąca, pełnia w Waszym dziewiątym domu, domu rozwoju duchowego, filozofii, kierunku życiowego, prawa, filozofii, edukacji. Jest to czas uświadomienia sobie, czy droga, którą idę, jest tak naprawdę moja. Czy jest to moja droga? Czy żyję według własnych przekonań, czy być może żyję wedle cudzych oczekiwań. Tutaj podczas pełni pamiętajcie, że my nie, nie działamy, my się przyglądamy temu, co do nas przychodzi, przyglądamy się temu, jaką pracę włożyliśmy w daną sferę życia przez ostatnie pół roku, co tam wyrosło od nowiu. Myślę, że ta pełnia w dziewiątym domu może dodać Wam odwagi, ale może też wymagać tej odwagi od Was. I być może poczujecie pewnego rodzaju konflikt między tym, co czujecie, a tym, co powinniście. Ale ta pełnia przede wszystkim uświadamia nam, że Wam, wagi, <laughs> że nie musicie zawsze mieć racji, Ale zawsze trzeba mieć jest, świadomość, co jest dla Was prawdziwe, co przychodzi od Was, a co przychodzi z zewnątrz. jedenastego grudnia mamy wejście Merkurego do Strzelca, Wasz trzeci dom. Trzeci dom to jest miejsce rozmów, komunikacji, umów, nauki, krótkich podróży, rodzeństwa, kuzynostwa, delegacji, dokumentów. To jest taka nasza codzienność. Ale to nie są nasze nawyki, nie jest nasza codzienność tak jak szósty dom. To jest bardziej to, jak się komunikujemy, to jest bardziej to um, wszystko to, co dotyczy naszego życia blisko nas. Nasi sąsiedzi, nasze rodzeństwo, kuzynostwo, krótkie podróże. Właśnie dlatego to wszystko zawiera się też w tym trzecim domu. To jest też to, jak my myślimy, jak podchodzimy do uczenia się nowych rzeczy. Ten dziewiąty dom, w którym mamy pełnię, on jest bardziej o, o nauce wyższej, o poszerzaniu horyzontów. A ten trzeci dom to jest to, jak podchodzimy tak na co dzień do nauki. I tak, dobry czas, ten tranzyt Merkurego u Was w tym trzecim domu na różnego rodzaju umowy, negocjacje, mediacje, kontrakty, podpisywanie różnych rzeczy, na szczere rozmowy z partnerem, partnerką, ze współpracownikami, z rodzeństwem. I przede wszystkim wykorzystałabym ten tranzyt na zastanowienie się, czy mówię ładnie, ale niekoniecznie zgodnie z moją prawdą, na zmianę tego, aby mówić prawdziwie. Jestem przekonana, że wagi, wagi zazwyczaj są bardzo elokwentne, często erudyci. Znajdziecie tutaj pewnego rodzaju balans w tym. Merkury w Strzelcu w trzecim domu pyta przede wszystkim, czy moje słowa są zgodne z moją, z moim sercem, z moją prawdą, czy przypadkiem nie milczę tam, gdzie akurat powinnam, powinienem mówić, czy mówię tam, gdzie lepiej byłoby słuchać. Także ten tranzyt jest bardzo mocno o Waszym stylu komunikacji i to nie jest tylko i wyłącznie komunikacja z innymi ludźmi, ale też komunikacja z samym, samą sobą. piętnastego grudnia mamy wejście Marsa do Koziorożca, Wasz czwarty dom. Mars wchodzi do Koziorożca, gdzie on jest w wywyższeniu. On czuje się bardzo dobrze w tym Koziorożcu. Jest to dom Waszych fundamentów, domu, rodziny, e, takich emocjonalnych korzeni. Ogromnie istotny moment dla Was, ponieważ dotyka obszaru, którego zazwyczaj nie pokazujecie światu. No i Mars tutaj, Mars jest naszą wewnętrzną motywacją, ale Mars działa tutaj trochę jak taki chirurg również. Przecina to, co jest zaległe, niejasne, niedopowiedziane. Pomaga nam uporządkować sprawy domowe, rodzinne, mieszkaniowe, dotyczące stabilizacji.
i odcina od różnych oczekiwań, wzorców zależności. Ale pamiętajcie, że to musi iść spójnie z tym, co się dzieje w świecie Waszej komunikacji i również w tym, jak Wy budujecie relacje. Relacja to jest Wasz siódmy dom. Myślę, że może to być taki czas z jednej strony konfrontacji z rodziną, ale z drugiej też odcięcia się energetycznego i emocjonalnego od przeszłości. Też może to być czas decyzji mieszkaniowych, przeprowadzka, remont, niezależność, wyprowadzenie się z domu, wyprowadzenie się od kogoś, koniec takiego emocjonalnego wchodzenia w rolę, która nie jest wasza, która została Wam narzucona przez rodzinę, która wiąże Was może jakoś z przeszłością również i która przede wszystkim kosztuje Was spokój. No to jest zbyt wysoka cena. Myślę, że ten tranzyt może być dość dla Was transformujący, ale też wyzwalający. dwudziestego grudnia mamy nów Księżyca w Strzelcu, to jest Wasz trzeci dom. Nów w trzecim domu, czyli nowe sposoby komunikacji z prawdą, ze szczerością, z klarownością. Nie chodzi tutaj o takie ładne słowa tylko i wyłącznie, ale o słowa, niekoniecznie zawsze ładne, które będą zgodne z Waszą wartością, z tym, co dla Was jest istotne. Ten nów to jest piękne zaproszenie do tego, aby dzielić się, aby pisać, aby uczyć, aby mówić, aby publikować, aby odważyć się na rozmowy, które odkładaliśmy. Szczególnie jeśli w tych rozmowach chcemy powiedzieć nie, albo szczególnie jeśli w tych rozmowach chcemy powiedzieć chcę inaczej. Jest to też dobry czas po tym nowiu na nowe umowy, kontrakty, podpisywanie jakiejś współpracy, ale w oparciu o Waszą prawdę. Nie chodzi o to, żeby zgadzać się za wszelką cenę. Ten nów, myślę, że pozwoli Wam wprowadzić przez następne sześć miesięcy i nad tym pracować więcej autentyczności, też prostoty, intencji w komunikacji i tak zostawić już za sobą jakieś oczekiwania, idealizację, nadmierną dyplomację, gry emocjonalne w tym, jak komunikujemy się z innymi, jak prowadzimy ten dialog ze światem i z samym sobą. dwudziestego pierwszego grudnia Słońce wchodzi do Koziorożca, no i jest to Wasz czwarty dom, czyli znów powracamy do tematu domu. Myślę, że to Słońce w tym czwartym domu oświetli Wasz fundament, ale chodzi tu przede wszystkim o emocje.
Takie światło we własnym wnętrzu. Możecie tutaj doświadczać różnego rodzaju uzdrowień relacji rodzinnych, nie tylko poprzez konfrontację, ale też przez zrozumienie. Też wykorzystałabym ten czas Koziorożca na świadome odcięcie się od czegoś, co już, co czujecie, że Was emocjonalnie wiąże, ale nie służy Wam w niczym. I myślę, że głównie skupiłabym się na poszukiwaniu tego, na odkrywanie, co oznacza dla Was prawdziwe bezpieczeństwo. No, myślę, że u Was głównym przewodnim tematem, leitmotivem będzie prawda i autentyczność w grudniu. A dwudziestego czwartego grudnia Wenus, czyli Wenus Wami włada, zawsze wszystkie tranzyty Wenus będą dla Was bardzo istotne. Wenus wchodzi do Koziorożca, do Waszego czwartego domu. No i tutaj Wenus wprowadza głębokie, emocjonalne uzdrowienie. Nie romantyczne, nie wzruszające, to zupełnie nie jest energia Wenus w Koziorożcu, ale takie prawdziwe, stabilne, oparte na zrozumieniu, odbywające się czasem w ciszy. To jest taka Wenus, która mówi, że dla bezpieczeństwa, dla mojego wewnętrznego bezpieczeństwa nie zawsze potrzebuję wzlotów i upadków, dramatów. Jedyne, czego potrzebuję, to jest lojalność, przede wszystkim wobec siebie. I ten tranzyt Wenus, pamiętajcie, że tam mamy też Marsa i mamy również Słońce, ten tranzyt może Wam przynieść pojednanie, może Wam przynieść taką harmonię w domu, też decyzję o własnej przestrzeni, tworzenie miejsca, które jest Wasze, które Wam służy, w którym Wy czujecie się bezpiecznie. Może też przynieść Wam zrozumienie tego, co jest dla Was potrzebne, aby czuć się bezpiecznie. I myślę, że też takie ukojenie relacyjne, takie, które, które po prostu trwa. To jest taka stabilność w ciszy. Myślę, że to tyle dla Was, wagi na ten miesiąc. Będzie mocno o Waszych fundamentach, będzie o Waszym domu, o tym, jak się komunikujecie. Może to być bardzo taki uzdrawiający miesiąc dla Was i um, rozgośćcie się w tym domu, w tej przestrzeni, którą tworzycie. Myślę, że to będzie bardzo dobre e, takie impromptu przed następnym rokiem, przed dwa tysiące dwudziestym szóstym. No, musimy mieć fundamenty, czuć się bezpiecznie, mieć miejsce, miejsce, do którego możemy powrócić, żeby móc e, tworzyć i podbijać świat na zewnątrz. Tego Wam życzę. Powodzenia, wagi!